Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj kolejny rower z modnej kategorii gra-, gravel. Tym razem jest to Trek Checkpoint A L R cztery, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak, tak. W maju dwa tysiące dwudziestego mamy już modele dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Witamy w erze globalizacji. Rower jest w rozmiarze pięćdziesiąt osiem, także dosyć duży. Mm. Na aluminiowej ramie w cenie osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, zbudowany na dość nowej, bo niedawno wprowadzonej do sprzedaży, e, grupie Shimano G R X czterysta. Napęd jest to dwa razy dziesięć. E, korby mają przełożenia czterdzieści sześć trzydzieści, dwa blaty, a kaseta jest to H G pięćset jedenaście jedenaście trzydzieści cztery dziesięciobiegowe, e, z łańcuchem K M C X dziesięć. E, grupa G R X współpracuje z hydraulicznymi hamulcami dedykowanymi do tej grupy. Klocki, jak widać, są wyposażone w radiator. Tarcza jest, e, takim modelem jak w M T B, czyli bez radiatorów szosowych akurat w tym modelu. Do tego klamki hydrauliczno-mechaniczne. W ten sposób zmieniamy biegi, w ten sposób hamujemy. Zbiornik wyrównawczy znajduje się na górze klamkomanetki. Tyle nudnych technicznych specyfikacji, które można wyczytać na stronie. Aha, jeszcze to co ciekawe, to powiem może, że, e, korby są w tym modelu dostępne od sto sześćdziesiąt pięć w najmniejszych rozmiarach ram, aż do sto siedemdziesiąt pięć, czyli mamy sto sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt dwa i pół i sto siedemdziesiąt pięć, takie długości ramion. Cztery różne długości ramion, a rozmiary ram, tak jak mówiłem, tutaj jest to pięćdziesiąt osiem, a dostępne jest czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt jeden, czyli jeszcze numer większa od tej. Gravel, no to już pewnie większość z Was wie, że to jest taka szosówka na pogrubionych oponach. Odkąd w rowerach wprowadzono hamulce tarczowe, sprawa się uprościła dla producentów i konstruktorów, bo łatwo jest tutaj zrobić duży prześwit, już nie mamy zaciskającego się hamulca. Tutaj opona, która jest fabrycznie włożona, to jest G R jeden Comp w rozmiarze siedemset na czterdzieści, to już jest czterdziestka.
A jak widzicie, prześwit jest tu dalej imponujący, czyli, e, tutaj powinno się spokojnie dać upchać wąską oponę od dwadzieścia dziewięć M T B. Jeżeli chodzi o bieżnik, to tak jak nazwa wskazuje, Bontrager, czyli Trek w swojej marce akcesoryjnej Bontrager stosuje przy oponach oznaczenie zero, jeden, dwa, trzy, cztery. To jest jakby gradacja, tak jak w papierze ściernym. Co prawda w papierze im wyższy numer, tym mniejsza, e, mniejsze ziarno. Tutaj jest odwrotnie, im wyższy numer, tym agresywniejszy bieżnik. Czyli jedynka jako druga w kolejności jest blisko opon łysych. Dzięki temu dobrze lata zarówno po szosie, jak i zapewnia przyzwoitą przyczepność w lekkim terenie. Tutaj mamy akurat napisane, że maksymalne ciśnienie to trzy i cztery atmosfery w porównaniu z ciśnieniami w oponach szosowych, które oscylowały do niedawna w granicach ośmiu do dziewięciu atmosfer. Teraz jak te opony trochę zgrubły, to ciśnienie trochę spadło, ale dalej jest to sześć siedem barów. Grupa G R X jeszcze, jak już jesteśmy tu z tyłu przy napędzie, wyposażona jest w przerzutkę z długim wózkiem, także tu widać, e, jest duża pojemność. Obsłuży to właśnie zmianę biegów z przodu o szesnaście ząbków, z tyłu też jedenaście, trzydzieści cztery to duża różnica przełożeń, to wszystko ta przerzutka obsłuży. Dodatkowo jest ona wyposażona w sprzęgło, czyli przy sprzęgle wyłączonym łańcuch się dyndoli, przerzutka pracuje szybko, przy sprzęgle włączonym tłumione jest ten ruch ramienia przerzutki, łańcuch dużo mniej się dynda, dużo więcej siły potrzeba, żeby w ogóle ją ruszyć. Przerzutka jest w konstrukcji Shadow, tak jak nowe grupy Dura-Ace i Ultegra, a w tej chwili chyba też już sto pięć jest. Tak, sto pięć siedem tysięcy też już jest w Shadow, czyli ta przerzutka ma dużo mniejszy obrys po zewnętrznej stronie. Dodatkowo, jak widzicie, rower jest oczywiście na sztywnej osi, ale dodatkowo wyposażony w tak zwane poziome haki. Co prawda są to poziome haki zamknięte, nieotwarte, ale macie tu napinacz i możliwość ustawienia położenia tylnego koła. Co to oznacza? No, oznacza to dokładnie tyle, że można ten rower przerobić na single speeda, czyli na rower, e, z ustawionym na sztywno napędem. Oczywiście można z tyłu zastosować piastę wielobiegową i wtedy łańcuch nie zmienia swojego położenia, cały czas pracuje, jedna zębatka z przodu, jedna z tyłu, a biegi zmieniają się w piaście, lub można złożyć ortodoksyjnego singla, nawet na ostrym kole, pozbawić go hamulców i latać wtedy używając zarówno do napędzania, jak i hamowania tylko przełożenia łańcucha na koło i siły własnych nóg. Mm, jeszcze o ramie.
Suport to press fit w standardzie trekowskim B B dziewięćdziesiąt dwa w aluminiowej mufie. Tu taka informacja, bo często pytacie, jak ma się sytuacja z tymi supportami, czy nie mamy z tym problemu, czy nie mamy z tym reklamacji. Z tego co pamiętam, w całej sieci Airbike'a ani razu nie reklamowaliśmy supportu, w którym ten press fit się rozkalibrował, czy to w ramach karbonowych, czy to w ramach szosowych, czy w M T B. Wiem, że w Polsce bywają z tym problemy. Trochę jest to dla mnie dziwne, bo nie wiem, skąd się bierze taki nagminny problem. Przy prawidłowym montażu i obsłudze serwisowej nie, nie powinno się to zdarzać. Rama wykonana jest bardzo schludnie, bardzo porządnie i nowocześnie. Posiada mocowania do różnych e, urządzeń. Tutaj znajdziemy skamuflowane mocowanie trzecie pod bidon. Tu znajdziemy czwarte w zasadzie, bo tu znajdziemy jedno, drugie, trzecie. Te mają w dodatku e, podwójne otwory, czyli możemy zamontować koszyk tu, możemy zamontować go niżej. Tu mamy pojedynczy punkt montażowy. Tu znowu mamy możliwość wyboru położenia koszyka tu lub tu. I trzeci koszyk właśnie możemy zamontować na dole. Czasem bywa, że jeszcze widelce są wyposażone w otwór kolejny, ale tutaj już go nie ma, jest tylko otwór pod bagażnik boczny. Jest mocowanie pod błotniki, także rama przygotowana do przeróbki na rower, czy to dojazdowy do pracy, czy wręcz ekstremalny, wyprawowy. Tu znowu na górnej rurze mocowanie pod dedykowane sakwy, czy ostatecznie w jakiś sprytny sposób koszyk na bidon zamontowany na przykład w kierunku do tyłu. Także rama, mimo że aluminiowa, to bardzo dobrze wykonana, bardzo mocno dopracowana. Spawy są tutaj wygładzone, nie są takie mm, surowe, maszynowe. Zwiększa to ich wytrzymałość i znacząco podnosi estetykę. Jak jesteśmy przy estetyce, to kable tutaj wpuszczone w ramę wychodzą dopiero w okolicy suportu, jak już wcześniej mogliście to zobaczyć. I tu do końca ramy idą po wierzchu. Rama nie ma zintegrowanego miejsca na duotrapa, ale za to, tak jak mówiłem, ma mocowania pod błotniki, bagażnik, pod wszystkie możliwe akcesoria. Tyle chyba o niej. Oprócz tego jeszcze warty wspomnienia jest bardzo ładny kolor metalik połączony z napisem w kolorze praktycznie bianki celeste. Sztywne osie z przodu i z tyłu. O ramie tyle. Mostek, kierownica nic specjalnego, porządne aluminiowe partsy Bontragera. Sztyca również aluminiowa na dwie śruby, solidna Głowy to nie urywa, ale funkcję swoją spełnia. Siodełko Montrose Comp z otworem, dość anatomiczne, wymagające szosowe siodło, ale może dawać wygodę, także tutaj bym się bardzo pewnie nie stresował, że będzie jakoś strasznie niewygodnie. O oponach już mówiłem, warte uwagi, bardzo ciekawy bieżnik. Opony kierunkowe, poznajemy to po tym, że gdzieś na boczku jest ukryty napis Direction i strzałeczka, jak je mamy założyć. Aczkolwiek tu jest na tyle uniwersalny bieżnik, że jak się założy tył naprzód, to nic wielkiego się nie stanie. Grupa shimanowska, o której też już mówiłem, przerzutka ze sprzęgłem. Chyba w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o takie aspekty techniczne. Sam gravel to dość nowy pomysł na rynku od kilku sezonów, od jakichś dwóch, w zdecydowanym natarciu, w zdecydowanym mm, zainteresowaniu klientów, w centrum zainteresowania klientów. Dużo się tych rowerów sprzedaje, dużo o nie pytacie. O dużym, dużą popularnością cieszą się na testach. To taki rower, gdzie po założeniu łysych opon szosowych spokojnie można powalczyć, pościgać się z kumplami. Oczywiście może być trudno wygrać jakiś wyścig górski, gdzie każdy gram i każdy milimetr robi różnicę, ale spokojnie tutaj na ustawkach przy jeździe w grupie po płaskim taki rower się sprawdza, a jednocześnie na tych oponach uzyskujemy bardzo fajny rower uniwersalny, a po wyposażeniu go w opony przełajowe lub właśnie jakieś wąskie od dwadzieścia dziewięć uzyskujemy praktycznie rower typowo terenowy, tyle że bez amortyzatora, lżejszy, no i z kierownicą typu baranek. E, jeszcze jeżeli chodzi o kierownicę, to tutaj kierownica jest bardziej szosowa, przełajowa, bo e, jest to gięcie równo puszczone w dół, nie odchodzi na bok, tak jak przy typowych gravelach, jak na przykład karbonowe rondo, które mieliśmy tutaj parę odcinków temu. Ono ma kierownicę odgiętą do zewnątrz. Pozostało nam tą maszynę zważyć. Producent podaje wagę tego modelu jako dziesięć dwieście sześćdziesiąt. Waga nam się wyzerowała. Pewnie mierzyli, ważyli M-kę. No my tu ważymy pięćdziesiąt osiem, czyli takie dobre X L. No ale trzeba przyznać, że Trek dość uczciwie wagę podał, bo realna waga tego egzemplarza to dziesięć czterysta sześćdziesiąt.
Także e, nie jest to jakoś super lekko, ale nie jest to też super ciężko. Przy cenie osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, hydraulicznych hamulcach tarczowych, dwudziestodwubiegowym napędzie z korbą w Hollowtechu. Myślę, że to fajna propozycja. Rower może się podobać, bardzo ładny lakier, bardzo schludnie i dobrze wykonana rama, która posłuży Wam lata, no i ma dożywotnią gwarancję, także nawet jeżeli coś z tą ramą się stanie za pięć czy dziesięć lat, to firma Trek na pewno Wam z tą gwarancją tutaj pomoże, a jeżeli rower będzie już tak różnił się od obecnej kolekcji, że nie da się wymienić samej ramy, to można oczekiwać nawet wymiany całego roweru. Jest to duża zaleta przy kupowaniu droższych maszyn. Tyle o tym modelu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pokazał Wam z bliska tą maszynę wartą uwagi i dającą bardzo dużo frajdy z jazdy. Ja będę się już żegnał. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach, to zasubskrybujcie kanał, zaznaczcie tam sobie wszystkie dzwoneczki. Dawajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych wideo. Hej!